Też grywałem parę razy już z Przemkiem, więc no to nie było nasze pierwsze spotkanie, także no na pewno się go nie bałem. <laughs> Chciałem może też pokazać, że mogę rywalizować, także jestem zadowolony, aczkolwiek no, w drugim secie na pewno mieliśmy szansę, żeby doszło do trzeciego. Od połowy drugiego seta coś nie zagrało, bo wygrywaliśmy bodajże 12-8, no i dogonili nas. Potem w końcówce no, lotki zaważyły ostatnie. Aczkolwiek uważam, że było to dobre spotkanie. Mam nadzieję, że widzom się podobało. Także to najważniejsze chyba. Nie chcę tutaj rzucać jakimiś liczbami, na którym miejscu chcemy skończyć. Chcemy w każdym pojedynku dawać z siebie wszystko. W tamtym sezonie skończyliśmy na 6. miejscu bodajże. No także postaramy się, żeby było wyższe niż w tamtym sezonie na pewno. Damy z siebie wszystko. Teraz doszedł do nas Max Danielak i Szymon Stockfish, dwójka singlistów. Także myślę, że oni dużo będą znaczyć w tych pojedynkach. Na nich liczymy. Z dziewczyn teraz dwie dziewczyny są na Mistrzostwach Świata Juniorów i niestety zabrakło ich dzisiaj, więc to też jest taki mocny punkt naszej drużyny. Samo to, że kolejka jest transmitowana w TVP Sporcie na żywo, to jest rzeczą ogromną, patrząc na to, że badminton nie jest jakąś najpopularniejszą dyscypliną, ale idzie to w bardzo dobrym kierunku. Wydaje mi się, że coraz więcej osób wie, że badminton nie jest tylko podwórkową grą, ale też można grać na profesjonalnym poziomie.